Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Morza Prawa. Dzisiaj e, nagranie prosto ze Strasburga, z serca Europy, jako inauguracja nowej serii, nowej formuły, nowej tożsamości Morza Prawa. Otóż, e, gdy zaczynałem wideoblog Morze Prawa, e, chciałem się skupić na trzech zagadnieniach. Pamiętaj, pamiętacie zapewne e, prawo karne, filozofia prawa i prawa człowieka. Od tego czasu Morze Prawa się rozrosło, powstały nowe pomysły, idee, serie, więc myślę, że teraz będziemy się skupiać na nieco innej triadzie, ale myślę, że równie ciekawej, jak i jeszcze nie bardziej ciekawej, mianowicie triada prawo, człowiek i kultura. Wokół tych trzech pojęć będziemy poruszali w Morzu Prawa i Kultury, w Morzu Prawa, w Morzu Prawa, Kultury i człowieczeństwa e, rozmaite zagadnienia. E, bardzo dobrze może się dzieje, że, że ta nowa odsłona e, wideobloga rusza prosto ze Strasburga, ze stolicy Europy. E, za mną są piękne domki z takiej dzielnicy zabytkowej Petit France, Mała Francja, gdzie można zobaczyć właśnie wspaniałość regionalizmów europejskich, e, bogactwo kultury, tradycji, także wielokulturowości, ale też tych takich mini, małych ojczyzn, które w Europie mamy, których jest wiele. Tu można poczuć starą Europę, można poczuć ducha Europy i, e, i, i warto, żeby się pospac- żeby pospacerować sobie uliczkami właśnie Petit France, e, ale po co? Po to, żeby znaleźć to, co nas, Europejczyków, kształtuje, to, co jest naszą tożsamością i o co możemy, musimy i powinniśmy zabiegać. I jedną z takich rzeczy jest etyka, a zwłaszcza etyka prawnicza, która wyjątkowo jest rozwinięta, rozbudowana w państwach kultury europejskiej, w kulturach prawnych państw europejskich. Etyka to jest coś, co kształtuje w zasadzie tożsamość prawnika, co nas tworzy. Znajomość przepisów prawa to jest tylko jedna część, umiejętność kompetencji, umiejętności wykładni i stosowania prawa to jest tylko jedna część zawodu prawnika. Najlepszy, taki dobry, prawdziwy prawnik to jest przede wszystkim człowiek, który kieruje się wskazaniami etyki. No i teraz pytanie, jakiej etyki? Jaka powinna być etyka zawodu prawnika? Czy to powinna być jakaś szczególna deontologia obwarowana wieloma przepisami, zakazami, regułami? Czy to może powinny być jakieś luźne wskazówki, rekomendacje? A może jeszcze inaczej, może prawnicy powinni być przede wszystkim ludźmi szczególnych cnót i tak powinni się wychowywać od najmłodszych lat wykonywania zawodu ku właśnie ideałowi pewnych cnót moralnych, które zagwarantują przestrzeganie etycznego, dobrego, słusznego, sprawiedliwego, uczciwego postępowania przez nich.
Zagadnienie jest przebogate, dlatego tym bardziej jestem bardzo szczęśliwy, że wczoraj miałem zaszczyt wziąć udział w inauguracji kursu organizowanego przez program edukacji właśnie w zakresie praw człowieka Rady Europy, HELP, tutaj przez Radę Europy we współpracy z C C C B E, czyli Radą Adwokatur i Stowarzyszeń Prawniczych Europy, właśnie w kursie dla prawników reprezentujących, kilkudziesięciu prawników reprezentujących państwa europejskie. Ten kurs został zainaugurowany w siedzibie Rady Europy, z okien, w których obradowaliśmy, w których odbywały się warsztaty, wykłady, dyskusje. Właśnie cała inauguracja, widzieliśmy Europejski Trybunał Praw Człowieka. To miejsce wyjątkowe, to czas wyjątkowy, to zadanie wyjątkowe. Ten kurs będzie się odbywał teraz przez następne kilka tygodni online. Ale to, co jest ważne, to właśnie przypomnienie znaczenia etyki w byciu prawnikiem, byciu prawnikiem i to byciu prawnikiem europejskim. Jak to nam może pomóc? Otóż myślę i warto się tym podzielić przede wszystkim, że prawidłowość jest dość prosta. Im więcej etyki, tym lepszy prawnik. Im lepszy prawnik i więcej etyki, tym więcej rządów prawa, demokratycznych rządów państwa prawa. Im więcej etyki, dobrych prawników, rządów demokratycznego państwa prawnego, tym więcej przestrzegania i szacunku dla praw człowieka, czyli tym więcej najpiękniejszych europejskich wartości, godności i będącej jej częścią tożsamości, indywidualności każdego człowieka, czyli więcej poszanowania człowieczeństwa. A więc od etyki do człowieczeństwa poprzez to, co Europa ukształtowała, poprzez całą europejską tradycję, poprzez filozofię, poprzez prawo, poprzez moralność, możemy wzrastać i rozwiązywać choćby najtrudniejsze problemy, uczynić łatwymi i odnajdywać się w tym coraz bardziej zróżnicowanym, niekiedy kłopotliwym świecie, a także trudnym w zasadzie dla funkcjonowania coraz bardziej i rozwiązywania wielu hard case'ów, trudnych przypadków, tego choćby jak postąpić, gdy nie wiadomo jak postąpić, albo gdy można postąpić w dwa różne sposoby, przekonywająco argumentować, argumentując na rzecz jednego z dwóch rozwiązań. Także dzisiaj ze Strasburga, w Morzu Prawa, na nową serię, która będzie się skupiać wokół triady prawo, kultura, człowiek, chciałbym Wam zadać pytanie. Co myślicie o etyce w waszym życiu? Co myślicie o etyce w waszym życiu osobistym, ale i zawodowym? Jak rozumiecie etykę? Z czego powinny wypływać powinności etyczne?
Czy powinny być takim zapisanym i bardzo ściśle obowiązującym systemem reguł, czy raczej powinny wypływać z głębi waszych wnętrz i ukształtowanego dobrze charakteru, a może powinny być czymś jednym i drugim i do tego właśnie powinniśmy dążyć. I wreszcie w jaki sposób to, jak bardzo będziemy dbać o najwyższe standardy etyczne w naszej zawodowej pracy, zwłaszcza w pracy prawnika, e, będzie się to przekładało następnie na poszanowanie i przestrzeganie praw człowieka poprzez nasze systemy prawne w naszych państwach, na naszym europejskim kontynencie. Pomyślcie dzisiaj o tym. Zapraszam wszystkich do Strasburga. Warto odwiedzić Dzielnicę Europejską, warto odwiedzić Petit France, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku Morza Prawa. Dzięki wielkie, kochani, do zobaczenia i wszystkiego dobrego.